Szósta runda King of Europe. Znalazłem koleżankę. Ti, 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 chodź do panci.
Surprise, motherfucker. Mała myszka.
Jeżeli jesteś tak zwanym koniobijcą do japońskiej motoryzacji, to tutaj miałbyś ekspekto orgazmu na dziesięć razy. Mi się po prostu tu podoba. Supry, Miaty, G T R-y i inne takie bajery.
Burning bridges to the ground.
Dzień dobry, szósta runda King of Europe, czyli Drift Kings, bo już King of Europe nie ma, jak sami macie okazję wiedzieć. Jesteśmy na torze tam, gdzie byliśmy rok temu, czyli na Oschersleben, Asia Arena, dodatkowe drifty, potężny zlot Japońców, tradycyjnie z Sebastianem Matuszewskim. Zaczynamy dzień pierwszy, czyli briefing, treningi, a potem kwalifikacje. Czyli co, na początek może zaczniemy od szybkiego obchodu po serwisie, zobaczycie, jakie są auto. Jest około pięćdziesięciu aut tradycyjnie podzielonych na dwie klasy, klasę Pro i klasę Pro dwa.
Which we cross. Dropped off the scene that side, wishing to have one more fight left in me. The life I see, what's left in me. Burning bridges to the
Wiecie, co zauważyłem? Mało jest tutaj dwa J Z-ów. Z jednej strony to akurat wróży dobrze, bo przynajmniej nic się nie wysja, przynajmniej za wiele silników. Niestety dwa J Z nie ufam za bardzo, bo to są bardzo awaryjne silniki i w życiu J Z jest jedna pewna rzecz, że J Z się prędzej czy później skończy, tylko nie wiesz, czy na kolejnych zawodach, czy za dwa lata. W przeciwieństwie do zwykłych fałeczek, które wytrzymują naprawdę bardzo dużo i bardzo rzadko stawiają opór. Potem sobie oczywiście jeszcze zwiedzimy Azję Arena, czyli zlot Japońców, być może jakieś opcjonalne drifty, ale to potem, po kolei. Zaraz walimy na briefing. Powiem wam ciekawostkę, byłem zapytać się o hasło Wi-Fi, pięć euro kazali mi zapłacić za hasło do Wi-Fi. Na jeden dzień, żeby nie było, nie ma rozpusty, na jeden dzień hasło Wi-Fi pięć złotych. <laughs>
Connecting lines is what you play.
Kierunkujemy się powoli w stronę briefingu.
Take a chance, turning dust into diamonds, turning love into guidance. Your second chance, let us commence.
Proper uh, position for initiation.
This transition.
Briefing się powoli kończy, żadnych jakichś zaskakujących informacji nie było, trzeba zaliczać klipy, trzeba zaliczać zony, trzeba jechać odpowiednim kątem, czyli nie pozostaje nam nic innego, tylko udać się w końcu na trasy i pokazać wam, jak wygląda Oschersleben. Zauważyłem, że pojazdów, jeżeli chodzi o Asia Arena i strefę zlotową, dzisiaj jest dosyć mało. Podejrzewam, że jutro będzie więcej, więc też chyba przyjmiemy taką technikę. Dzisiaj skupimy się na jeździe, na tym, co się dzieje na serwisie. Jutro zamiast skupiać się na tym, co się dzieje w serwisie głównie, troszeczkę pochodzimy po całej Asia Arena. Taki smaczek, jeżeli chodzi o klejenie dla znających taką gierkę, która stała się troszeczkę kultowa niechcący, czyli Five Nights at Freddy's Fazbear.
I gave you my heart, I gave you everything that I had. When you needed a friend, you know that it should be me.
Tak jest Oschersleben. W praktyce to są dwie patelnie i sekcja przekładek. Od co? Tu się rzeźbi.
I gave you, I gave you
Z czym mi się jeszcze kojarzy Oschersleben? Ze stawikami. Tutaj są trzy albo cztery stawiki, w których pływają rybki. Pośrodku toru, odgrodzone. Chociażby taki.
Because you said that you can't sleep. Tell me now, 'cause you know that it should be me. You know.
Tak, są tam ryby, więc możesz spokojnie przyjść z aparatem, z autem i z wędką i na pewno wrócisz najedzony, o ile umiesz w łowienie ryb. I jeszcze jeden mały fakt dotyczący Oschersleben. Szybko tu jest. Może to nie są Kielce, ale jest tutaj szybko. A co do prędkości, to niedługo wrócimy na Kielce, oczywiście na kolejnej rundzie Drift Open z kolejnym odcinkiem bokiem. Kolejny fakt dotyczący Oschersleben. Oczywiście nitka toru liczy kilka kilometrów. Nie pamiętam, czy to jest cztery czy pięć. Powiedzmy, że jest tego trochę. Ruch musi się odbywać zgodnie z wskazówkami zegara, więc jeżeli skończyłeś przejazd, musisz objechać cały tor dookoła, tak trafisz dopiero na start. Podobnie jest na Brnie i na większości obiektów. Kończy się powoli sekcja treningowa. Spędzimy troszeczkę czasu na serwisie, żeby wylecieć szybko na kwalifikacje. I tak będzie wyglądał dzień pierwszy. Jutro sobie więcej pozwiedzamy serwis i oczywiście wszystkie te rzeczy takie poboczne, towarzyszące.
No to co, mamy przed kwalifikacjami jakieś pół godzinki, żeby sobie pokukać po serwisie. W sumie się nachodziliśmy, idziemy od razu na kolejny briefing. Jest tempo. Tym razem harmonogram jest tak skonstruowany, że bardzo ciężko będzie pozaglądać na coś więcej, a jak na złość jest na co zaglądać. Tam jest tak gorąco, że się nie da dosłownie wysiedzieć, więc się ewakuowałem. Mechanizm samozachowawczy po prostu. Teraz dobrze widać z tej perspektywy, że dociera coraz więcej aut, jeżeli chodzi o Asia Arena, więc tym bardziej mnie to utwierdza w przekonaniu, że jutro zabiorę was na taką małą wideo wycieczkę tam. Nie ma odpoczynku, idziemy od razu na kwalifikacje. A na pobocznym torze próbują się pierwsze auta z dodatkowych driftów, tak, bo są dodatkowe drifty. Wow! Driftów nie ma, bo Michał Rzoska bardzo głęboko poleciał. Ale mam myszkę, więc nie jest mi smutno. To jest psychoza torowa już. Dobrze, nie biała. Tak wygląda płynność kwalifikacji czasami. No, to by było na tyle. Powoli, powoli będą się kończyć kwalifikacje. Idziemy na serwis trochę odetchnąć. A Michał miał bardzo niecodzienną przygodę podczas przejazdu. Pękł mu wahacz. A co? Takie rzeczy też się zdarzają. Jak wam mało troszeczkę driftów, to was wezmę na imprezę driftingową podczas imprezy driftingowej. Dwa w jednym. Da się, da się. Ogłoszenia wyników dzisiaj jednak nie ma. Poczekamy z tym do jutra. My się widzimy jutro już od rana i po kolei wyniki, pary i jeszcze więcej par. I jeszcze wycieczka po Asia Arena. No to co, zaczynamy dzień drugi. Jest bardzo ciepło, a będzie jeszcze cieplej. Zapowiada się jeden z najbardziej gorących dni w tym roku. A tych dni już wiele nie będzie gorących.
You go And can't without remorse, without heart. In your head, you're right, but in my head, you are the bad.
Jesteś, Seba, gotowy na dzisiejsze skwarzonko? Nie. Nikt nie jest, ale trzeba.
You are the bad.
Prądnica na jajach!
Bad one, you always been bad.
Kto wzywał szmyka pioruna?
I wanna show to the world
Miecz na skórze!
you always been bad.
Jeżeli jesteś tak zwanym koniobijcą do japońskiej motoryzacji, to tutaj miałbyś ekspekto orgazmu na dziesięć razy. Mi się po prostu tu podoba. Jakby była stara niemiecka motoryzacja, to miałbym ja swoje pięć minut, jak to się mówi.
You beg me to come with you.
No to ten, zgodnie z obietnicą, póki mamy czas rano, ustawiłem sobie harmonogram, także teraz pozwiedzamy troszeczkę strefę zlotową, zobaczycie
You, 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 you. I don't know, I'm fine without you.
Supry, Miaty, G T R-y i inne takie bajery.
You beg me to come with you, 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 you. I don't know, I'm fine without you, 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 you.
Pan Seata zaczarował małą dziewczynkę i teraz jest jego niewolnicą.
You, you, you. Why you?
Ponury żniwiarz po wylewie. A tak serio, jeżeli jeszcze nie mieliście okazji zauważyć, to pewnie zauważacie to już powoli, że jest dużo przebierańców. Tak, Asia Arena skupia na sobie też część cosplayową. Cosplayerzy mają okazję się wykazać i swoje niecodzienne stroje warte czasami po kilka klocków pokazać publicznie i przy okazji chyba mocno pozapiekać. <laughs>
You beg me to come with you.
No niektóre motywy to są małe kosmosy.
I don't know, I'm fine without you.
Natomiast ja chcę was zabrać w bardzo konkretne miejsce. Zaraz zobaczycie gdzie.
You beg me to come with you.
N S X-y.
You, you. I don't know, I'm fine without you, you.
Inna rzecz taka, że jeżeli troszeczkę studiujecie historię Hondy N S X, to mamy tutaj praktycznie wszystkie generacje we wszystkich odmianach. Walimy powoli pod namiot, bo za niedługo ukłaniamy się w stronę briefingu. Może zajrzymy troszeczkę na strefę zlotową potem, ale tego nie obiecam niestety. Zobaczymy, może się uda, bo tutaj do pokazania pod tym względem jest dosyć dużo, a harmonogram jest bardzo napięty na Melku, na rundzie w Austrii. Nie było tak napiętego harmonogramu. Mieliśmy okazję godzinę, półtora godziny posiedzieć, począć, pochillować się. Jak myślisz, Mario?
Cześć, witaj.
Będzie dzisiaj czas na zabawy?
Zawsze będzie czas. W takim towarzystwie, dlaczego nie? Wszystko jest fajne, pogoda piękna, projekty fajne z całej Europy praktycznie.
No, wszystkie generacje N S X-ów przede wszystkim.
Fantastyczne samochody. Dokładnie, czekamy za Suprą, czekamy za fajnymi projektami, które dzisiaj jeszcze dojadą, także na pewno on wam pokaże dużo fajnych materiałów.
Mam nadzieję, mam nadzieję.
Wanna show to the
I są jeszcze przyczepki. Jak ktoś jest fetyszystą niecodziennych rzeczy, to może też przyczepki pooglądać.
What are you doing here?
Bardzo duża dawka Japonii. Drifty są dopiero od godziny jedenastej trzydzieści chyba, albo od dwunastej. A w tym czasie na torze jest jakiś time attack, czy jakiś trening, więc jeżdżą cały czas auta. Tak to wygląda sprawowo.
You go and can't without remorse, without heart, in your head, You're right, but in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one. You always been bad.
No to co, kawka poranna i chyba udamy się w stronę briefingu.
My time, use all my heart. You beg me to come with you.
To powoli kierunkujemy swoją działalność w stronę briefingu i określenia wyników. Pierwsze trzy miejsca, tak mi się wydaje, że to nasz target.
Stay here.
Chyba jesteśmy na czas, bo jeszcze nikogo nie ma.
And no, I don't wanna be alone in the world out there.
So position uh, fourteen, uh, Bartosz Ostalowski. Position two, uh, Sebastian Matuszewski.
Zgodnie z przewidywaniami obstawialiśmy, że Seba będzie w pierwszej piątce, potem, że w pierwszej trójce jest drugie miejsce, więc kaznodziejstwo się udaje. Za kilka momentów zaczną się warm-upy, dwie godziny treningu w parach, więc niestety nie będziemy chodzić w tym momencie po serwisie, albo nawet stety, tylko ruszamy zaraz od razu na tor, żeby chwycić pierwsze pary, zobaczyć, jak tutaj się wklejają dwójeczki.
In the world out there.
No dobra, jakbyście mnie nie znali, wyjazd bez znajdek to nie jest wyjazd, zawsze muszę coś znaleźć, tak można powiedzieć, więc nie inaczej jest tym razem. Dobra, kolejność jazdy. Zrzucamy gadżety, bierzemy gacie w troki i idziemy już na tor. Panie i panowie, zaczynamy powoli sesję treningową, czyli warm-up przed topami. Jest taki żar z nieba, słuchajcie, jest taki żar z nieba, że to jest masakra. Tylko z drugiej strony podtrzymuję, myślę, że to jeden z ostatnich upałów pewnie tego roku, bo jednak już zbliża się jesień, jesteśmy jedną nogą we wrześniu, a wrzesień to już jest jako tako zazwyczaj przynajmniej chłodniejszy miesiąc. W poszukiwaniu cienia i odrobiny schronienia. Przynajmniej kibice mają trybunę zadaszoną, to coś lizną cienia. Bez tego to każdy by chrupał wieczorem. Po potężnym agro, co macie okazję zobaczyć na zdjęciach, B M W prawdopodobnie ma zablokowaną jakąś część zawieszenia, bo jadąc wyglądało, jakby się palił zacisk dosłownie. Pozytywny aspekt jest taki, że niektóre pary wyglądają naprawdę fajnie, więc bardzo dobrze to zwiastuje, jeżeli chodzi o same topy. Negatywny jest taki aspekt, że jest strasznie zaburzona płynność przejazdów tutaj. Dwa, trzy przejazdy, coś się od Janie Pawli i znowu dziesięć minut czekania, piętnaście. Stojąc w takim słońcu, to nie jest najmilsze uczucie z możliwych, ale to i tak jest namiastka tego, co czują kierowcy w środku aut. Aut, które, jak sami wiecie albo nie wiecie, nie mają klimatyzacji i są po prostu gorącą puszką. Tudzież od razu wychodzi kolejny fakt na temat Oschersleben, czyli tu się nie ma gdzie schować przed słońcem.
Treningi się powoli kończą, zapas kremu z filtrem pięćdziesiątki na mojej skórze też, więc uciekamy na serwis, podreanimować się trochę, zabrać wodę. Są drifty w driftach, więc jest podzlot w czasie zlotu. Czyli po mojej prawej stronie na parkingu są też fajne auta, tylko takie, które nie dostały się na tą główną płytę. I cały czas dojeżdżają kolejne auta, więc nie robi się coraz później, o, wręcz odwrotnie. A w sumie ahoj przygoda, albo teraz, albo nigdy. Idziemy tam zajrzeć szybko.
That I'm better off right here without you. That I'm better off.
Chyba mogę spokojnie powiedzieć, że to było bardzo dobrze spędzone pięć minut i warto było tutaj zdecydowanie zajrzeć, bo strasznie fajny to jest klimat, specyficzny. I powiem szczerze, że ja rok temu całkowicie pominąłem tą strefę, a tutaj jest tych aut kilkadziesiąt spokojnie. Troszeczkę smutno mi przyznać, że pani Denis nie radzi sobie dobrze z byłym autem od szwagrów. To auto nie ma z nią łatwego życia w tym momencie. Próbuję się dogadać z bestią, jaką jest L S X, ale na razie to jest nierówna walka, w której przegrywa. Mam bardzo dobrą wiadomość, która mnie nawet zaskoczyła, czyli topy klasy Pro zaczynają się o godzinie szesnastej i o godzinie szesnastej dopiero idziemy na tor. Mam półtora godzinki luzu, czekałem na taki moment właśnie w przeciągu dwóch dni. A i tak wam wszystko pokazałem praktycznie co trzeba. Warto nadmienić, nie ma mobilnej hamowni, tak jak było to rok temu. Mieliście to okazję widzieć na wideo nawet rok temu, ale będą wyścigi na jedną czwartą mili. Może uda się zobaczyć, dojeżdżają też powoli dosyć fajne auta na tą ćwiarteczkę. Plan jest taki, że idziemy sobie jeszcze zrobić szybki ostatni obrocik po strefie zlotowej. Pokażę wam kilka miejsc, kilka furek.
Wczoraj ta strefa nie żyła tak, jak powinna. Było troszeczkę mgławo, mętnawo, mało osób było. No to nie było to, mówiąc krótko. Dzisiaj czuć to już, czuć ten klimat, że to jest chyba największa impreza łączona z serii King of Europe, czyli impreza, gdzie jest King of Europe, czyli Drift Kings. I impreza poboczna. I tutaj też mi tak samo mówił, i to samo usłyszałem od Matuszewskich właśnie, że tutaj podobno jest najgrubiej zdecydowanie, jeżeli chodzi o to, ile rzeczy się dzieje jednocześnie. Znaczy, nie zrozumcie mnie źle, ja nie jestem fanem Japończyków, cenię, szanuję, niektóre auta wyglądają pięknie, ale nie, nie kultywuję Japonii w żaden sposób, kultywuję stare niemieckie auta. W sumie życie na takich wyjazdach nie jest takie złe, nie licząc tego, że nie masz kompletnie czasu prywatnego, wolnego. Człowiek się ubierze, człowiek się naje, wieczorem pobalanguje troszeczkę, troszeczkę, żeby nie było, bo na drugi dzień musimy być zdolni do pracy. Jak kiedyś widzieliście bardzo słaby materiał, foto albo wideo, to znaczy, że coś było. Ale to tak nawiasem mówiąc, że tak powiem, nudy nie ma. Wiecie, że nigdy nie byłem na ćwiartce jeszcze? Takiej, wiecie, do jazdy. Dobra, nie było tematu. No fajne to jest, ale wybaczcie, nie mamy czasu dłużej posiedzieć, bo już za chwilę rozpoczną się topy pro, więc wracam na serwis, uderzam na tor. Taki festiwal chciałbym kiedyś zobaczyć w Polsce. Szybka kiełbaska z chlebem tostowym, nawet nie zdążyłem kutaczanem posmarować, zjedzona, idziemy, idziemy, bo już się zaczyna powoli zabawa. Strasznie mi się podoba tutaj klimat, wszyscy są uśmiechnięci, zadowoleni. Słyszałem tylko boom i zobaczyłem, jak auto pana Wikinga prawdopodobnie zostało potrącone przez auto goniące. Dużo dymu, dopiero dochodzę do miejsca zdarzenia, więc nic nie wiem. To nawet nie musi być nic poważnego, te kamyczki są po prostu cholernie grząskie i bardzo łatwo w nich się zakopać i to tak skutecznie. W reakcji wnoszę, że pan Wiking wygrał. No to zaczynamy powoli. Sebastian i kilku innych zawodników ma tak zwanego bajrana, czyli to jest pojedynczy przejazd, który służy jedynie temu, że jest pokaz. Przejdzie solo pary, a potem na niego będą czekać kolejni przeciwnicy już od top szesnaście rozpoczynając.
Słowo ciałem się stało. Mamy top cztery, więc teraz pytanie, które z pierwszych czterech miejsc zajmie Polak? No to wychodzi na to, że mamy finał A. Nieoczekiwanie, w sumie drugi występ Sebastiana w klasie Pro i dosyć dobrze, bardzo dobrze. <laughs> I takie wiadomości chcemy słuchać jak najczęściej. Brawo, Sebastian. To teraz mogę spokojnie już powiedzieć, że puchar za pierwsze miejsce z Oschersleben wraca do Polski. Idziemy na ceremonię i pogratulować. Dzień dobry, kongratulacje, hello. <laughs>
Jak flaszki. Flaszki. On mi tłumaczył, że tylko babcia umie zrobić flaszki i młodzi ludzie flaszków nie umieją.
Yeah, so Denise came
First. Herzlichen Glückwunsch, Mathieu Barré. So, wir kommen zu Drift Kings. Make some noise for Stavros Grillis. Riesenapplaus für den Polen Sebastian Matuszewski. So, Applaus nochmal, Sebastian Matuszewski. Natürlich dann noch stehen bleiben für Trophy Picture, ganz klar. Die Sieger der Pro Series.
Smak zwycięstwa. <laughs> Bardzo dobry. Bardzo dobry wyjazd, bardzo dobry, ale to było dobre. Bardzo dobra robota. No to co, wracamy do hotelu teraz, pozostaje nam troszeczkę odpocząć, troszeczkę poświętować. Jak będzie tysiąc subów, to może za którymś razem zacznę wrzucać świętowania. Czy widzimy się na Gymkhanie za kilka dni? Jeszcze nie wiem, za dużo materiałów i mam po prostu problemy, żeby to przerobić, a chciałbym.